Cześć, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Bayonetta 2. Ja jestem Sarge i mam już chyba możliwość nagrywania w 60 klatkach na sekundę również z konsol. Jak wiecie, ta funkcjonalność ostatnio się na YouTubie pojawiła i nawet już zacząłem niektóre przynajmniej materiały wypuszczać w tych 60 klatkach na sekundę, ale dotychczas były to tylko gry pecetowe. Teraz od tej pory prawdopodobnie będę mógł już również wypuszczać gry konsolowe w 60 klatkach, oczywiście tylko w przypadku tych tytułów, które faktycznie w tych 60 klatkach występują. Nie obiecuję oczywiście, że zawsze będę te filmy wypuszczał w 60 klatkach w takich grach konsolowych, ale na razie to jest taki film testowy, w którym chciałbym właśnie przetestować, jak to tutaj wygląda, jak to tutaj działa. No a w przyszłości zobaczymy, czy Bayonettę dokończymy sobie już w 60 klatkach, czy jednak powrócimy do 30. Koniecznie piszcie w komentarzach, jakie są wasze wrażenia. Przypominam, że w chwili, gdy to nagrywam, to 60 klatek działa na pewno na przeglądarce Google Chrome, a na Firefoxie, z tego co wiem, domyślnie jest to nieaktywne. No ale dobra, dość już spraw technicznych, przejdźmy do rozdziału 13 tym razem.
I know where this is. I know when this is.
No proszę, Bayonetta powiedziała, że wie, gdzie to jest i kiedy to jest. Czyżbyśmy mieli do czynienia z jakąś retrospekcją? Prawdopodobnie tak, może nawet jest to jakieś wydarzenie z pierwszej części Bayonetty. Ja oczywiście niestety tego nie wiem, jako że pierwszej części Bayonetty nie ukończyłem. Więc tutaj jedynie zdaje się na ewentualną waszą znajomość. Jeśli kojarzycie tą miejscówkę, to możecie napisać w komentarzach. No ale dobra, schodzimy i zobaczymy, co my tutaj właściwie robimy i co tu znajdziemy. Przejdźmy tędy. Jacyś ludzie uciekają. Nie wiedzieć do końca czemu. Poniszczmy to wszystko, pozbierajmy parę rzeczy. Jest też przejście do Gates of Hell. A czekajcie, czy ja przypadkiem... Jak to jest z lizakami? Czy mam je uzupełnione? No właśnie, tego dużego lizaka nie mam. Ale dobra, no zaryzykujemy. Nie będziemy już przechodzić do sklepiku. Przejdźmy jeszcze w tą stronę może. Chociaż nie wiem, czy tam przypadkiem nie powinienem. Ale nie, tutaj będzie chyba tylko sekrecik. Otwórzmy to sobie.
No i mamy trzecią część Serca Wiedźmy i proszę, przy okazji jeszcze walka. Najpierw się skupmy na ich pokonaniu. I kurde, przez chwilę był dostępny atak torturowy, ale już nie teraz, bo to było na tym drugim kolesiu do wykorzystania. Atakuj, atakuj. Aj, muszę uważać, bo teraz są w takim miejscu, że nie za bardzo widzę, kiedy atakują. Dobra, atak torturowy, czas najwyższy. Pięknie. Oj, chyba się trochę zbugowało, co? Albo i nie. Trudno powiedzieć. Załatwmy jeszcze tego. Pięknie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Oj, momentami to kamera szaleje, naprawdę. Nie widać tutaj czasem za wiele. Trudno to wszystko skontrolować, ale dobra, udało się. I powinniśmy jakiś medal otrzymać. Srebrny. No niestety trochę za dużo straciłem energii, to nie ma co ukrywać. Ale dobra, czyli co? Skręcamy w tę stronę. Tutaj chyba niczego nie ma. Raczej nie. I proszę, mamy jakiś dziennik. Już wam w takim razie szybko pokazuję, cóż to takiego. Okej. Jeśli chcecie, to tradycyjnie możecie zatrzymać film i sobie przeczytać. A ja tymczasem ruszam dalej. Tak mi się wydaje, że to są jakieś wspomnienia z Bayonetty pierwszej części, bo nawet kolorystyka jest podobna. W pierwszej części kolorystyka lokacji była zdecydowanie taka bardziej mroczna. W dwójce te poziomy są bardziej kolorowe.
We will be overrun soon. Gather at the clock tower. We must defend it with all our strength. You?
Ej, nie mówcie mi tylko, że to jest Bayonetta. Tylko że jakaś jej wcześniejsza wersja. Rozpoznały się dziewczyny najwyraźniej. Ale czemu? To nie jestem oczywiście pewien przez to, że nie znam właśnie wydarzeń z pierwszej odsłony. Ciekawe, kurde. Czy to jest Bayonetta z jedynki. I w jakiś sposób tutaj właśnie przedostaliśmy się do tych wcześniejszych wydarzeń. Trudno w tej momencie mi powiedzieć. Albo może ewentualnie to jest Jeanne. Chociaż wątpię akurat, że to Jeanne. Bardziej mi to przypomina właśnie Bayonettę. Tym bardziej, że ona w pierwszej części na początku występowała chyba nawet w podobnym stroju, jeśli dobrze pamiętam. Ale tak jak mówię, no też tutaj mogę już wiele rzeczy pomylić, bo ja grałem troszkę w Bayonettę pierwszą, ale po pierwsze było to kilka lat temu, a po drugie właśnie nie grałem za dużo, niestety. Dobra, jeszcze paru przeciwników tutaj zostało. Kolejny atak torturowy, tylko na których? Pięknie. Co tu się wyprawia? Dobra, jeszcze z tyłu. Kolejni. Aj, oberwałem troszkę. Na razie tych latających właśnie załatwić. Pięknie. I jeszcze jeden tylko. Bo nawet, kurde, ta kobieta druga ma chyba identyczny głos jak Bayonetta, nie wiem. Tak sobie teraz myślę. Srebrny medal. No, dużo mi to czasu zajęło. No, kolejny przeciwnik, czyżby nawet boss? Tak jest, mamy znowu co najmniej potrójny pasek energii. Aj, niedobrze. Spróbujmy zabrać tą broń dodatkową. Okej, i atakujemy dalej. Pięknie. I za chwilę znowu uniknąć. Ładnie, ładnie. Aha, coś takiego w tej broni, ale dobra. Nie za bardzo się to spisało. I teraz Umbran Climax i atakujemy. No, ale w takim momencie za wiele nie zrobię. Może teraz. Ładnie. O, spokojnie, spokojnie. Nawet takie płomienie mogę uniknąć. Dobra, jeszcze raz. Ładnie. Całkiem fajnie mi się tych ciosów unika, tych ataków. Bo one są takie całkiem nieźle zapowiedziane. Można je bardzo fajnie wyczuć, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy w ogóle oberwałem chociaż raz dotąd, ale jeśli już, to najwyżej jakieś jedno uderzenie, które mi troszkę energii odebrało, ale nic poza tym. I aby utrzymać tę tendencję, to otrzymamy jakiś dobry medal. Oj, ale to już jest nowy atak. Dobra.
Czekamy na kolejny. Tak jest. I znowu Umbran Climax. I proszę, to już jest ostatnia energia. Wykorzystać to, wykorzystać. Dobra, znowu się udało. Wycofaj się. Okej, wyszło. Myślałem, że już za późno. Zrobiłem unik, ale chyba jednak nie. No, jeszcze raz. Aj, no i patrzcie, uderzyło. A nie, jednak nie. A już myślałem. Spokojnie. Tego trzeba uniknąć po prostu w ten sposób, uciekając. Szybciej. Aj, nie wyszło, kurde, no pod koniec walki akurat uderzyło, no. Dobra, teraz wyszło, tylko że nic nie zrobię. No właśnie. Nie ma za wiele czasu, żeby doskoczyć. To jest najlepszy atak, żeby zrobić unik i teraz zaatakować, skontrować. Znowu wycofać się. I już prawie, już prawie się udało. Jeszcze z jeden czy dwa ciosy. I co jest? Czemu to jeszcze żyje? Okej. Oj, coś mi się wydaje, że to kurde musi być Bayonetta ta druga. Brązowy medal tylko kurde, za dużo czasu i za słabe combo. Dobra, trudno się mówi. Mamy tutaj broń. I mamy również tego ptaka. Czekajcie, spróbuję do niego podejść powolutku i go zebrać. Żeby go tylko nie spłoszyć. Muszę i tak podskoczyć tam. Dobra, zebrałem. No i co? Muszę, jak rozumiem, w tę stronę ruszać. No kurde, to ewidentnie musi być Bayonetta. Ona ma nawet identyczne umiejętności. I identyczne ruchy. No, kolejna walka. Jak to miło powalczyć ze swoim własnym alter ego, ze swoją własną kopią. A jednocześnie jest to dość dziwne, trzeba przyznać. Dobra. Ginże. Jeszcze raz, jeszcze jeden taki kombos. I powinno się udać. Tak jest. Złoty medal. Co dalej? Teraz przez te drzwi. No dobra, mamy światło i co z tego? Kiedy podchodzimy, to coraz jaśniej to świeci.
Huh. Aha, czyli w jakiś sposób to ma reagować na zdolność wiedźmy. Czekajcie. Czy ja tutaj cokolwiek mogę zrobić? Może muszę uderzyć w to. Nie no, chyba nie za bardzo. Albo ewentualnie tą bronią? Nie wiem, kurczę. Coś jest nie tak, czegoś tutaj nie rozumiem. A, tutaj coś mamy? Nie, to jest broń tylko. A, trzeba było po prostu w to uderzać, dobra. Mniejsza z tym. Faktycznie zareagowała no, na moc wiedźmy. Dobra, ruszajmy w takim razie szybciej, kurde. Co tu się dzieje? Wow. Ależ straciłem energii teraz niepotrzebnie. Coś strasznego. Szybciej, kurde no. Po co ja tak biegnę? To zupełnie niepotrzebne. Szybciej, do przodu. Ajajaj. Nie no, zginę, zginę. Jasny gwint. Chyba aż biegnę za szybko, bo wyprzedzam te ataki. Dobra, wyleczmy się lepiej, co? Niestety. Co jest? Dwa razy użyłem? Uderzmy raz jeszcze w to. Okej. Podziemne jaskinie. Mamy też przy okazji znowu jakiś dziennik, ale dobra. Atak torturowy znowu. Pięknie. Ładnie. Fajna współpraca między naszymi wiedźmami. Dobra, to jest ten mini boss. Załatwmy może tego mniejszego jednak najpierw, co? Proszę, jeszcze raz. Okej. Teraz zajmiemy się jeszcze tobą. No i giń. Dobra, wystarczy. Jeszcze jeden. Kurde, myślałem, że to już koniec będzie. Wow, skąd on mi odebrał tyle nagle energii, no? Może miałem więcej, mniejsza z tym. A raczej mniej. Dobra, to mu odbierze. Wow, całość. Pięknie. I o to chodziło.
Tutaj jeszcze zbierzmy. A nie, tu mam już broń jakąś. No i wreszcie medal platynowy. Na to czekałem. Przejdziemy tędy? Nie za bardzo. Czekajcie, tutaj coś mamy. Okej, jeśli mamy przejść... Czekajcie. A, w ten sposób aktywowane. A, dobra, bo tam było napisane, że jeśli mamy przejść przez wodę, to musimy uniknąć właśnie jakiegoś pioruna. Tak jakby. Okej, i teraz. Patrzcie. Ruszamy, ruszamy, ruszamy. No i jesteśmy po drugiej stronie. Czyli jakieś tam mini zagadki mamy, chociaż no, tak jak już ostatnio mówiłem, troszkę właśnie tych zagadek mi tutaj w tej grze mimo wszystko brakuje. Teraz jedynie coś tutaj mamy, co można nazwać jakąś tam imitacją zagadki. Ale trudno tu mówić o zagadce, kiedy właściwie, no co, musieliśmy tylko i wyłącznie aktywować to, a później uniknąć czegoś. I jeszcze w dodatku w tym opisie było dokładnie napisane, że trzeba uniknąć właśnie jakiegoś pioruna. I niełatwo było się, znaczy nie trudno było się domyśleć, jak to zrobić. Dobra, kolejni padli. Pięknie. I co? Ruszamy dalej, tak? Co my tu mamy? Aha, znowu to trzeba będzie zniszczyć. Pure Platinum, pięknie. Ani razu nie oberwałem. Co to da? Aha, przejście dalej, ale jeszcze tutaj chciałem zerknąć. O właśnie. Nie zebrałem jeszcze wszystkiego i tu jest chyba przejście. Dokładnie tak. Trochę tutaj przedmiotów jednak zbierzemy, jakby nie patrzeć. Więc myślę, że warto. Pierwsza część perły tej złamanej. Patrzcie, tu jeszcze na górze sporo. No, niszcz to wszystko, niszcz. Okej. O to chodziło. No i dobra. Ruszamy w takim razie tutaj na dół. No, tego się można było spodziewać, kurde. Co to jest? Ostrożnie. Wow, patrzcie na to. Trochę mi przypomina w tym momencie niejedną walkę z serii God of War, gdzie walczyliśmy z jakimiś tytanami, ogromnymi przeciwnikami. Tutaj jest teraz podobnie.
No, wyczuć ten kurde moment uniku, no bo na razie nie wychodzi tak jakbym chciał. Dobra, udało się. No i Umbran Climax, atakujmy. Pięknie. Jeszcze, jeszcze. Musiał uciec mi tak szybko, no, ale dobra. Medal platynowy. Schodzimy. Schodzimy jeszcze niżej. To zniszczymy? Nie, tutaj musimy znowu coś wykonać, patrzcie. Dobra. Okej, i ruszamy. Jazda, jazda, jazda. Tym razem przez ogień przechodzimy. Jezu, o mały włos. Prawie bym spadł. Lecimy gdzie? Jezu. Co ja tu mam zrobić? A, na dół, dobra. Okej. Teraz ostrożnie. Tędy. Tutaj mamy posąg. Co tym razem w środku? A, żółty lizak, dobra, mniejsza z tym. Przeskakujmy tutaj. Jezu, to też mnie może podpalić, no, muszę uważać. W dobrych momentach tutaj przeskakiwać trzeba. I proszę, jeszcze na dole mamy kolejny posąg. O proszę. Co tym razem? Testament Midasa? Ciekawe. Ktokolwiek zadzwoni tym dzwonkiem, zostanie obdarzony niespodziewanym zdrowiem. Ciekawe. Co my tu mamy? Idziemy dalej, tak? No dobra. W takim razie ruszajmy. Oj, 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 znowu. Znowu ty. I patrzcie, ma tyle energii, ile ostatnio mu odjąłem. Spróbujmy już teraz go wykończyć. Co on tutaj zamierza zrobić? Kurde. Szybciej, szybciej, załatwmy go lepiej, zanim zdąży to wyrwać. Jezu! Widzieliście to? On to przechylał skubany i próbuje nas wtedy złapać na tą lawę. Teraz z drugiej strony będzie. Spadamy, spadamy! Jezu, mało brakowało, co? No już prawie, już prawie go załatwiliśmy. Okej.
Dobra, i co? Teraz mam tutaj podlecieć do niego? A, po prostu mam przejść. Dobra, udało się. Złoty medal otrzymaliśmy. Żadnych obrażeń mi nie zadał. I wchodzimy tędy. No, ostrożnie, kurde, i spadłem znowu. Ciekawe, czy to jest liczone jako zgon? Chyba nie, bo nie mam pełnej energii. A gdybym zginął, to wtedy energia teoretycznie powinna się zregenerować. A jestem ciekaw dlatego, że jeśli był to zgon, to już mam dwa takie zgony i oczywiście to się liczy jako ujemne punkty później do ostatecznego wyniku. Więc to by było przykre, jakbym musiał przez to właśnie tracić te punkty. Dobra, znowu atak torturowy. O nie, znowu to, kurde, nie lubię, nie lubię. Aj. Strasznie mi się niewygodnie. Zresztą już o tym mówiłem. Wykonuję tą minigierkę z gałką analogową na gamepadzie, tym z ekranem dotykowym od Wii U. Tutaj bardziej by się przydało właśnie taki tradycyjny pad, który też można dokupić. I jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ale powiem wam, że coraz lepiej czuję już tą walkę. Oczywiście no trudno oczekiwać, żeby było inaczej, skoro to już tak naprawdę końcowy etap gry. Już nie za wiele nam zostało. 13 rozdział, a jest 16. Ogólnie zauważyłem taką tendencję, że pierwszy rozdział był naprawdę, naprawdę długi. Nie liczę tego zerowego oczywiście, ale pierwszy rozdział, znaczy bardzo długi, na pewno nie był bardzo długi. Kurde, i znowu spadłem. Serio? Dobra, mniejsza. Pierwszy rozdział był długi na tyle, że zajął nam dwa odcinki, a już później były dużo krótsze. I słyszałem, że rozdział ostatni jest również taki właśnie w stylu pierwszego, więc pewnie też ten ostatni podzielimy sobie na dwa odcinki. Więc cóż, no podejrzewam, że jeszcze jakieś dwa, pewnie trzy materiały nam zostały. Tak mi się przynajmniej wydaje. Fioletowy lizak i to duży. No i przechodzimy tędy. Co my tu mamy za salę? No i teraz tak naprawdę przyszła pora na ostateczną walkę z nim.
Ale zwróćcie uwagę, to jest koleś z jednym paskiem zdrowia, tylko że oczywiście wcześniej już jeden pasek mu odjąłem. I też trzeba przyznać, że jest całkiem wytrzymały, bo jednak trochę trzeba w niego wpakować, żeby tą energię móc użyć w całości. Chodź tu, chodź tu, no. Ciężko go momentami trafić, ale w sumie on też ma problemy, żeby w nas uderzyć, bo jednak jest wielki. Kiedy stoimy mu pod nogami, to trudno mu cokolwiek zrobić. <laughs> Jezu, jak to wygląda. Dobra, chodźmy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dopiero pierwszą połowę energii mu odejmujemy. Nie udało mi się Witch Time zrobić? Dziwne. Aj, oberwałem niestety. Mam za swoje, co? Dobra, można powiedzieć, że połowa zdrowia już zabrana. Teraz czas się zabrać za drugą połowę. No, znowu uderzy i pięknie. Witch Time. Atakujemy. Dobra, Umbran Climax. Pięknie. Wykorzystajmy to. Idealnie, idealnie, jeszcze. Nie, już mi się skończyło niestety. Ale dobra, powinniśmy dać zaraz radę. Znowu wybieramy Punish. <laughs> I znowu go kopiemy po tyłku. Tak jest. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę i ten koszmar się skończy. Nie no, przesadzam oczywiście, naprawdę bywały już trudniejsze walki w tej grze zdecydowanie. To jest akurat dość lightowe. No, już się nie mogę doczekać, aż wreszcie zadam ten decydujący cios i to jeszcze w trakcie Witch Time może. No, może niekoniecznie, ale i tak giniesz. No to było efektowne, co? Nie ma to jak dwie bajonety współpracujące <laughs> ze sobą. Ciekawe, ciekawe połączenie. Koniec rozdziału, tak? O, proszę.
That performance might make the back page of the classified.
Srebrny medal, srebrna nagroda i ominąłem tylko dwie jakieś aktywności poboczne, czyli nawet całkiem nieźle. No dobra. Nie będzie to może jakiś najdłuższy odcinek, ale też nie będzie bardzo krótki, więc zakończymy, bo nie wiem, na ile czasu wystarczy przejście kolejnego rozdziału, więc nim już zajmiemy się w kolejnym materiale. Dziękuję więc Wam serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie o pisaniu komentarzy i zostawianiu kciuków w górę, jeśli Wam się seria podoba. Nie zostało nam już za wiele, więc mam nadzieję, że dotrwacie do końca. Cześć!